Uwaga, jesteśmy teraz wszyscy skupieni. Uwaga, uwaga, raz, dwa, trzy. Stoper włączony i cześć, witajcie z tej strony Kamil z amatorzypl kropka p l. Takie dziwne wstęp dzisiaj, ale w międzyczasie sobie wieżę ratowniczą odblokowałem. I tak, tutaj mamy pana po ciężkiej libacji. Widać po Sylwestrze. I tak, yy, pomyślałem sobie, że, że będziemy kontynuować naszą przygodę w Far Cry'u trzy, to jest profesjonalny let's play. I słyszę jakieś dźwięki zwierząt. O, nie podal nas. Tylko gdzie? Oho. No dobra, to nie wyjdzie. Ale jest, jest fajnie, jest super. Mm. I tak. Będziemy sobie jechali do naszego punktu. Uwaga, instynkt łowcy. Mm. Nasz punkt, cel jest tutaj. Musimy sobie... Jak w ogóle nasza mapa wygląda? No nie jest za duża, no ale też narzekać za bardzo teraz na nią nie możemy. Mamy mało punktów, które możemy sobie... Ale nie, tutaj jest ich jeszcze dużo tych... Tych rzeczy, to znaczy tych portów, które musimy sobie uratować jakby. No i dobra, mamy siedemset metrów do naszego celu. Mam dzisiaj niewyobrażalną ochotę do nagrywania. Nagrywam dzisiaj już trzeci odcinek z tego, czy czwarty. Uwaga, przejedziemy ich, bo możemy. No nie tak to miało wyglądać, bo zabiliśmy cywilów, cywilów, cywili. Uwaga, bo tam już, już czekają na nas. Ale my się nie damy, my jedziemy dalej. Uwaga, bo ciekawe, czy nasze auto umie pływać. No tak prawie, toczy się powolutku pod tą wodą, ale daje radę, daje radę i to jest super. I tak, wypłyniemy z wody, bo tutaj widzę, że już na nas czekają jakby panowie. Zaraz pewnie będą nas zauważali, ale... Ale nie, już o nas zapomnieli, to dobrze. Tutaj widzę, że mamy kolejnych. Uwaga, przepraszam za dźwięki z innego pokoju. A to wszystko przez to, że to jest profesjonalny let's play. I uwaga, tędy sobie nie wejdziemy. Ale oni tutaj jakoś dziwnie nas czyhają, czyhają na nas. Nie wiem po co, przecież i tak my nic złego nie chcemy zrobić. Uwaga, to wezmę sobie snajperkę, bo niby dalej coś tam próbowali. A ja mam dużo naboi, ja mam dużo naboi. I uwaga. Eee, skupienie. Bo oni coś tam chcą ode mnie. Ja, to chyba to masło w galarecie, ja nie wiem. Uwaga. Dobrze. Także wszystko wyszło po mojej myśli. Jak na razie cywil sobie może u-, uciec, mimo to, że dwóch przejechaliśmy. Ale to jest nic, to jest nic. No i dobra, bo tamtędy nie mogliśmy przejść sobie przecież. Uwaga, antylopy. Gazele.
E, albo cokolwiek, coś podobnego, co jest bardzo podobne do tego. Uwaga. Właśnie. I teraz tak, my ją sobie zabierzemy ze sobą. Jestem ciekaw. Tym razem Coca-Colę ma ze sobą. Nic nie możemy zrobić. Chociaż jakby się tak skupić, mocniej, mocniej się zaprzeć. Uwaga. Walka. Coś do walki możemy zbadać, ale nas to pakiet do rzucania. Pakiet do rzucania. Mieści dodatkowo granaty i koktajle Mołotowa. Do, co, co, co trzeba zrobić? Skóry jelenia. No i dobrze, wykorzystamy sobie. Warana, jeszcze więcej. I warana krwawego. No to, to, to już jest super. I mamy wszystko tutaj zrobione. Uwaga. Torba na rakiety. Skóra jelenia. Dobrze. Dingo. Ja nie wiem, co to jest dingo w dalszym. Dalej, dalej nie wiem, co to jest dingo, no. Tutaj mamy problem, ale możemy pomieścić dwanaście sobie granatów i dwanaście koktajli Mołotowa. Także strzały też dodatkowe, wybuchowe oraz strzały podpalone mogą, możemy sobie używać. I to jest dobre, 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 to jest bardzo. I uwaga. A dzisiaj są wielkie dźwięki z innego pokoju, powinny się ustabilizować.
Okej, krzyki. Chwilka.
To było między uskok sekundowy u was. U mnie to był uskok dwudziestosekundowy. Także my zaginamy czasoprzestrzeń, to jest uwaga, teraz kłania się fizyka kwantowa, amatorzy kropka p l doucza. Jeszcze o fizyce kwantowej za dużo nie wiem, ogólnie nie przepadam nigdy za fizyką, ale ostatnio bardzo mi się spodobał temat na temat, yy, motyw na temat yy, czarnych dziur. A poza tym nową odkryli w naszym układzie słonecznym, to znaczy naszej galaktyce Drodze Mlecznej. Odkryli sobie taką, największą jaka była do tej pory, uwierzcie mi. <laughs> Mamy, kosmos jest ogromny, ale największa, najpotężniejsza czarna dziura jest oto w naszym, w naszej galaktyce. No i okej, jest fajnie, bo już jesteśmy prawie u celu. To bym może sobie skorzystał z tego, bo czemu nie, ja tym lubię latać w ogóle. Dobra. Mam nadzieję, że nie zahaczymy o drzewo, to nas jakoś jeszcze wzbija się w powietrze. I my musimy być tutaj, no to dobra. To uwaga, Jason, hop. No i żyjemy, no. Damy sobie w żyłę. Jeszcze, jeszcze raz byśmy mogli, ale nie, ale nie. I uwaga, bo umiejętności mamy. Mamy cztery umiejętności, coś możemy sobie odblokować. Ja myślę, że podwójna śmierć przez stworzy, to by było dobre. Uwaga.
No i dobre to jest. Tak, śmierć na cztery łapy, to znaczy o! I to jest zmniejsza obrażenie z upadku, czyli teraz byśmy byli praktycznie nieposzkodowani, gdybym sobie wcześniej to odblokował. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Tutaj. Cztery segmenty zdrowia. No i, no i dobra. Yy, tutaj będzie sześć segmentów zdrowia. My mamy cztery, więc cztery by nam starczyły. Uwaga, co to nam daje? To już pięćdziesiąt procent obrażeń. No i fajnie, fajnie. Yy, w pająku co mamy? Uwaga. Tak jakby, no słabiutko jeszcze, ale, ale coś sobie tutaj odblokuję, bo... No bo tak, okej, cztery segmenty zdrowia. No. I powiedzmy, że Jason jest teraz, o przepraszam, nie najgorszą osobą. I znowu mamy swojego Bucka, który już czekał.
How the f- You? <laughs> You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Jace, don't worry. Look at Keith. Keith. Keith just cries all the time now. Actually, it's become a bit of a drag.
Just shut up.
No, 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 no. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Zheng He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mister Buck, sir, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? Slaves all the locals, but Zheng He, ooh, fucking Zheng He, he sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure, the treasure, nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. Hmm? And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody Japs tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not dawdle, Jace. Hmm? Chin up. Good luck.
Okej, kolejna lekcja historii. Przed chwilą była fizyka kwantowa, teraz historia. Normalnie z moich materiałów się dowiecie więcej niż w szkole, a przynajmniej to jest czysta przyjemność. Uwaga! Wow.
I'm in a cave-in waiting to happen.
I tak, co dalej? Aha, ja już wiem co dalej. Tutaj będzie taka nieprzyjemna sytuacja, gdyż no ten czerwony kubrak będzie nam tutaj podchodził i my go będziemy musieli skasować. Niefortunnie, niesprawnie. Może komplikując nawet sprawę, która nam tutaj może pyknąć, nie pyknąć. W każdym bądź razie czekamy, bo on sobie pójdzie stąd. I co? No i dobra.
No i to było fajne. Uwaga, przeszukamy ciało. Eee... Z panem coś nie tak widzę tutaj, jakieś dziwne moce przez niego przepływają. A może nie wiem, ta wyspa tak na niego działa. Gorączka. Uwaga. Skrzynka, ja się za nią skitram, że tak powiem, schowam. No i dobra. Tutaj mamy pijanego pana, no który tutaj za bardzo nic nam zdziałać nie może. No i super akcja. Ale już, już, już zauważyli. I okej. I jak tam jest dalej? Żeby nie było, żeby nie przedobrzyć, ja mu pomogłem tylko, bo śmierć paląca, spalić się żywcem to jest coś okropnego. Więc ja go po prostu zastrzeliłem i po problemie. Ja nie tylko edukuję, ja pomagam jakoś, uśmierzam ból. No okej, oni mają jakąś taśmę przyklejoną, tutaj widzę, nie mieli porządnych zaczepów, ale tutaj już, już, już się biorą za nas, już się biorą, uwaga. No i okej, wszystkich posprzątaliśmy w tym rejonie, a nie kolejni dwóch, kolejnych dwóch biegnie. Uwaga, nie kolejnych dwóch to tam stoi. Dobra. Tam jest jeszcze jeden pan, jeszcze jeden. Czy on tak, on się porusza, on do nas będzie chciał przyjść zaraz. Się popieścić troszkę, ale ja myślę... Też mam to. No i... Dobra. Niech ci będzie.
Seriously not in the mood for barbecue right now.
Panowie chyba gry psują. Jakby to był postal, ja bym na niego nasikał. No ale nic. Na razie jest fajnie. Super jest. Amunicja nam się... Właściwie to są te same naboje co do A K. A z A K my już nie korzystamy, więc moglibyśmy sobie zamienić naszego kałasznikowa, kałasznikowa na jakąś inną, inną broń. Ktoś tam usłyszał jakieś ruchy?
Snipers gotta take this slow.
No to dobra, to przejdziemy tak powoli i ostrożnie. Powoli i ostrożnie ja mam na drugie imię.
Uwaga, czy nam wyszło? No jak na razie jest dobrze, nie możemy narzekać. I tak. Ja bym sobie zrobił tak w ogóle, uwaga. No jest super. Ja nadużywam tego słowa w ogóle, ale no super jest. Ta gra jest w ogóle super. Jeszcze jeden. Już powinno być czysto, ale nie do końca, ponieważ no tam przejdzie jeszcze taki jeden pan. Niekoniecznie przyjemny. Uwaga, jedź. Na pokątną. I okej, ja sobie w ogóle przeładuję broń. No tak, no tak. Uwaga. No i nie, niesfornie, no podpalił nam wszystko, nie mamy jak przejść teraz. Ale nie, nie. Wiarę nie, bo to szy- szybko gaśnie, tutaj jest tak wszystko zrobione w ogóle. Tak. Właśnie. Chodziło mi o tego pana, tego kolosa. No nieprzyjemną rzeczą z kolei byłoby z nim się pojedynkować. Oho. Dobra. Uwaga. Samobójcy. My sobie weźmiemy snajperkę. Jakoś się postaramy go powstrzymać. No dobra. Powstrzymywanie to nie jest najlepszy sposób, ale jakbyśmy mieli dodatkowe... Czy mu maska spadła? Tak. Uwaga. Dobrze. No niestety nie zdążyliśmy przeładować sobie naszej... naszej snajperki. Ale to nie zmienia faktu, że jest dobrze i wychodzimy na prostą. I tak, tutaj już nie będzie żadnych przeciwników. Nie powinno być. Uwaga. Pan jest łysy, ma irokeza. No oni wszyscy tak wyglądają, no sklonowani po prostu. To tak samo jak niektórzy strażnicy w Assassin's Creedzie. Oni tam wszyscy tak samo wyglądają. No. Brat z krwi i kości. Oni w Anglii za tamtych czasów wszyscy tak wyglądali. Za czasów herbaty jeszcze. I uwaga. Giwera inna. W rękę. Tego jeszcze sobie przeszukamy. Może będzie miał coś dla nas fajnego. Oczywiście dolary, dolary. A dolary zawsze. O, tutaj widzę z mniejszym pistoletem maszynowym biegał. Jeszcze nie korzystałem z takiego w tej grze.
Tam panowie już się wtrącają się strasznie, strasznie. Tutaj mogę w ogóle to zawalić sobie. I uwaga. No jest fajnie, no. Się zawaliły tylko niektóre części. Ja tutaj słyszę ich w ogóle wszystkich za ścianą. Tutaj będzie taka złożona akcja. No okej. Trzeba strasznie myśleć w tej grze.
I see that. Gotta bring the roof down.
Uwaga, bo tam już nasz snajperzy strzelają. Mhm. No i tak, no trzeba uciekać, no. Bo uwaga. Myślenie odłóżmy na bok. No niestety nie zabiło tego. Ja go jakoś dziwnie nie umiem trafić, oni są tak dziwnie rozmieszczeni. Ale, ale ja mam coś, co pomoże. Masz, patyk. No tak, jak zwykle. Ale mam też kamień, uwaga, kamień. Za kamieniem pobiegniesz. Czyżby granat rzucili? Nie. Ale dalej za kamykami biegają, to jest plus. Uwaga. Ja byłem szybszy. Hmm. Uśmiech proszę. Dziękuję. No i dobra, przeładujemy sobie broń jeszcze. Weźmiemy. Znaczy zabierzemy, rozbierzemy go, w ogóle przebierzemy się za niego. Niczym w panie... Naszym drugim panie Łysym. I tak. Coca-Cola. Pana wygięło strasznie, on w ogóle jogę uprawia. Różne fitnessy, ale nie chciał się przyznać. No i teraz biedaczek musiał odpokutować to. Ale nikt mu się nie kazał z nami szterować. No i okej.
Let me try the compass.
Kompas.
Ha ha! Yes!
Tutaj widzę już, o. No i okej, ich tutaj będzie parę. Dobrze, że mamy taką broń. Eee, waran. Z warana jeszcze coś możemy zrobić?
Ew.
Bo jeszcze chyba mamy parę skór waran, to znaczy już nie mamy, bo zużyliśmy. Ale my się tym nie przejmujemy w ogóle.
Yeah, this isn't creepy.
Tutaj pod nami nic nie ma. Uwaga, akcja niczym z Prince of Persia.
Dead end.
No i tutaj ciężko mi powiedzieć, czy coś na nas wyskoczy. Ale raczej nie. Uwaga.
There's gotta be some way to activate it.
No i dobrze. My spadniemy. Bo nawet nie, nie spadliśmy. Tylko jestem ciekaw, co tutaj jest. No ciemno, tam byśmy spaść nie chcieli, to jest pewne. A tutaj może coś? Jakieś dodatkowe bonusy? Coś tu się znajdzie. Gliniany pojemnik na, na cukierki. No i okej, schodzimy tam, gdzie mamy zejść. Wszystko jest takie pod styl citry, uwaga, poprawię sobie tylko stoper i leci. Połowa czasu za nami, większość niż połowa czasu za nami. Waran. Jeśli się nie mylę. Nie, mylę się, mylę się. I tak, ja nie wiem, nie, tam nie będzie przeciwników, tego to jestem pewien. Uwaga. Oho. Ugryzła mnie kobra. Po pięciu dniach straszliwego bólu zdechła. W końcu trafiliśmy. Ciężko trafić taką żmiję w ogóle. I że z niej jej nie możemy patrzeć. Ze skóry żmii coś powinno być. Na przykład paczka dobrych kondomów. Ale nieważne, uwaga. Coś za posągiem mamy? Nie, nawet nie możemy wejść za niego. Okej. I widzę, że winda. No ale winda się wydaje stabilna, ale tak naprawdę nie, bo się urwie.
Why do I get a bad feeling about this?
Jason jak zwykle nieśmiertelny, to jak z dobrego filmu akcji.
Well, not getting out that way.
Znowu ta Franca. No i okej. Nam się nic nie dzieje jeszcze. Poprawimy sobie kciuka. Tym razem rączkę. No i okej, Jason jest jak z dobrego filmu akcji. Przez połowę filmu nic się nie dzieje, bohater jest słaby. A potem robi różne style Rambo, po prostu mu się włącza. Ewentualnie przeciwnicy głupieją już po śmierci nawet. No i co zrobić? Co zrobić? Niesfornie, ale udało się. Jeszcze skrzyneczka. Patrzymy, uważamy na żmiję. To się później odbije w fabule na nas wszystko. Yy. Fabuła jest złożona jak w Wiedźminie. Tutaj może być pięćdziesiąt wątków końcowych. Ale my wybierzemy tylko jeden z dwóch, które sobie przyszykowałem. Yy.
And another piece of the compass. This place is coming down.
Przy okazji nam się wyjście odblokowało. No i teraz jesteśmy prowadzeni praktycznie za rączkę do tego wyjścia. Jason się jeszcze odwrócił, żeby pomachać miejscu. No i okej. I nie mam giwery przez... O, już mam. Jason jest praktycznie prowadzony przez za rączkę tutaj, no bo no jak inaczej by się wydostał. Aż w końcu nie jest nieśmiertelny. Chociaż w sumie jest nieśmiertelny. Po śmierci zawsze włącza mu się stan zapisu tak zwany. Eee... Uwaga, biegniemy, nic się nie dzieje, wielki skok, ale już ze skryptem. I Bak już na nas czeka. Zawsze przed nagraniem warto mieć ze sobą Coca-Colę.
You put a tracker on me, didn't you?
Well, you're my favorite pupil. Hmm?
Hey, stay away from me.
Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so uh, dismantle everything and split Keith open from uh, gut to chin, will you?
Wait, wait!
Hold on. What was that, mate?
You're calling the shots.
Ah, Hector, good news. Apparently I'm back in charge. Yes, don't gut Keith. No. So, any closer to finding me knife yet? Hmm?
I'm almost there, I think.
Almost there, sir.
What, are you serious? All right, almost there, sir.
Go on, put the compass piece in. Right then. I'll sod off then, shall I? Keep safe.
Coś dziwna zabawa jest z tym panem. On sądzi pewnie, że my zginiemy w którymś fragmencie szukania tego noża i będzie miał Kejtama sam dla siebie. Niestety nam się uda, będzie chciał nas zabić i chyba niechybnie mu się... No nie wyjdzie mu to, ale umiejętności zobaczmy. Co my tu mamy? Jedną. O, i to, to, to mi się podoba, bo później sobie odblokujemy to. Ale chwilka, chwilka. My chcemy łup zdobyć z naszych przeciwników i to jest super. Na tatuaż jeszcze nie patrzymy, bo nie ma po co. Uwaga, instynkt łowcy. Gdzie my się wybieramy w ogóle? Tutaj. Tutaj się wybieramy. Czyli najbliżej będzie stąd czy stąd. Prosto badę. Zaraz, gdzie jest moja ekierka? To sobie odmierzę. Nieważne, pójdziemy sobie tu. No, szybciutko. O, tekstury się wczytują, gra się, mapa się ładuje, chunki, niczym w Minecrafcie. Możemy także uzupełnić nasz... nasz arsenał. Uwaga. Szybka sprzedaż wartości sześćset dolarów, czyli wyszło nam nawet więcej niż kupno naboi. I dobrze. Także teraz będziemy automatycznie zbierać łup z przeciwników. Szkoda, że tak nie jest ze zwierzętami. No i dobra, biegniemy, bo... no bo co? Do roboty też zbytnio nic nie mamy. Nie, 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 to nie jest naszym głównym zadaniem. Naszym głównym zadaniem jest... No jest... żółty wykrzyknik. W ogóle tutaj widzimy pole bambusa. Zawsze chciałem się znaleźć w takim polu bambusa. Nigdy nie miałem okazji, za to teraz mam w Far Cry'u. Zawsze coś, nieprawdaż?
I tak, tutaj raczej wróg nam nie wyjedzie. Nie, sami przyjaciele. No i dobrze, cel jest już przed nami. Tutaj nam biegają towarzysze broni. Zawsze nam pomagają w złych chwilach, kiedy nam brakuje miejsca w portfelu. I tak. Wejdziemy sobie nad skałki, żeby nie przedobrzyć gadaniem, też żeby nie było go za dużo, żeby nie było za mało. Ja się dalej uczę, mimo tego, że to jest profesjonalny let's play. Dlaczego jest profesjonalny let's play? Sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. No i dobra, jak zwykle przed nami.
Compass points down the hill.
What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. Now, legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locals to build him one before Zheng He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But, uh, my guess is, uh... Hmm? Bon voyage, mate.
No problem, I can make that.
No i okej. Teraz tak, gdzie my musimy iść? O co chodzi? Jak widać... Tutaj. Nie umiemy zestrzelić ptaszka. Cóż, uwaga. Wszystko mamy, no to możemy schodzić. Ale bym zszedł, ale bym zapomniał, że to koniec tego odcinka. Trzymajcie się, z tej strony Kamil z amatorzypl kropka p l. Zapraszam do następnego. Cześć!